Co, Abramsik? Witam Was na moim kanale. Słuchajcie, w ten szczególny dzień nie zapominajmy też o naszych pociechach, które już są za tęczowym mostem. Pomyślmy o nich. Jeśli macie takie miejsca, w których możecie je odwiedzić, podjedźcie, podejdźcie, przystańcie, przypomnijcie sobie momenty te dobre, w których byliście z nimi. Łamie mi się trochę głos, bo jednak wspomnienia powracają, ale warto odwiedzać tych naszych prawdziwych przyjaciół, którzy są za tęczowym mostem. Pozdrawiamy.